Witam, Tomasz Wróblewski, Wolność w Remoncie. Historia wiele razy zawracała swój bieg. Jeżeli z tego płynie jakakolwiek nauka, to chyba tylko tyle, że nigdy w historii nie potrafiliśmy dostrzec tego, co ostatecznie zdefiniuje nowy porządek rzeczy. Najważniejsze pytania na dziś to oczywiście szczepionka i wyporność kredytowa państw, którym przyszło finansować miliony bezczynnych pracowników na świecie. Później będziemy pytać o różnicę między inflacją a hiperinflacją i wreszcie kto ma spłacać te wszystkie zobowiązania. Właśnie to będzie moment, kiedy wszyscy nagle staniemy się demografami, kiedy ten rachunek przestanie nam się spinać, bo zabraknie tych, którzy mają za niego zapłacić. Rozmaite geopolityczne konstrukcje akademickich strategów, którzy dziś uśmiercają Amerykę, powołując do życia globalny duopol, nagle będą musiały inaczej popatrzeć na swoje wypieszczone mapy. Priorytety klimatyczne staną się wtórne, a genderyzm wróci do swoich korzeni, czyli do czasów, kiedy istotą różnicy płci był produkt finalny, a nie role, jakie odgrywamy, oczekując na dziecko. Medialny komentariat przejdzie szybki kurs poznawczy Google'a i demografia zajmie miejsce wirusologii. Pierwszy sygnał ostrzegawczy pojawi się już w przyszłym roku, kiedy nadzieje na szybkie ożywienie okażą się przestrzelone. Po takim fantastycznym odbiciu, szczepionkowym entuzjazmie gospodarka zacznie buksować w miejscu. Mieliśmy już tego próbkę po wielkim kryzysie 2008-2009 roku. Amerykański ekonomista Rashir Sharma zwrócił wtedy uwagę, że to najdłużej od 1870 roku, jak zachodnim cywilizacjom przychodziło wychodzić z recesji. Większość państw w Unii Europejskiej wróciła do stanu PKB sprzed 2008 roku dopiero w 2014 roku, choć też nie brakuje nam państw, które wciąż są biedniejsze niż te 12 lat temu. Początkowo tłumaczyliśmy to sobie wysokim zadłużeniem, socjalną redystrybucją, która odstręczała od inwestycji, oczywiście przeregulowaniem, które podnosi ryzyko prowadzenia biznesu. I każdy z tych powodów dalej pozostaje aktualny, choć zdaniem Sharmy z długoterminowej perspektywie kluczowy był tutaj ubytek siły roboczej. O co chodzi? W latach 1960-2005 na świecie co roku przybywało średnio jakieś 2% pracowników. Rosła cały czas pula ludzi do pracy, a z nią globalna gospodarka. W 2005 roku wskaźnik niespodziewanie zaczął się obsuwać. I dziś to jest na poziomie 1% już wzrostu siły roboczej rocznie. W epoce komputeryzacji, robotyzacji, zautomatyzowanych farm wydawało nam się, że nie ilość, tylko jakość pracownika będzie się już liczyła. Co oczywiście jest prawdą, ale jednego nie da się oddzielić od drugiego.
Odsetek osób wykształconych może być w danym kraju mniejszy albo większy, ale nawet w przypadku państw takich z najwyższym współczynnikiem wykształcenia, jak chociażby Izrael, wysoki wzrost PKB jest też pochodną wskaźnika urodzeń. W wypadku Izraela mówimy o trójce dzieci na statystyczną kobietę. Efekty tego widzimy zresztą w dowolnych statystykach pod względem ilości patentów, współczynnika robotyzacji w Izraelu czy digitalizacji. Przestaliśmy zwracać uwagę na demografię, bo tak na dobrą sprawę od końca XVIII wieku pula pracowników na świecie cały czas rosła, stąd też więcej uwagi przywiązywaliśmy do edukacji, do szkoleń, do równych praw pracowniczych. W 1960 roku statystyczna kobieta rodziła średnio jakieś 4,9, praktycznie pięcioro dzieci w ciągu swojego życia. Dziś to jest 2,5 dziecka, czyli o połowę mniej, przy czym krzywą w dalszym ciągu zawyżają kraje arabskie i Afryka. Zanim połapaliśmy się, że mamy problem, minęło trochę czasu. Dziecko potrzebuje od 15 do 25 lat, żeby dorosnąć do wieku produkcyjnego, także efekty ekonomiczne tych zmian demograficznych były odłożone mocno w czasie. Tym bardziej zresztą, że lepsza opieka zdrowotna wydłużyła aktywność zawodową, a każdy dodatkowy rok życia w skali państwa to jest jakieś dodatkowe 4% PKB na osobę. Dalej, powszechne równouprawnienie wypchnęło na rynek kobiety. To jest kolejne 12% PKB w skali ostatnich 60 lat. Upowszechnienie edukacji, każdy dodatkowy rok nauki w skali kraju daje średnio 10% wzrost PKB. Rzecz w tym, że i te rezerwy powoli się wyczerpują, co zresztą widać wyraźnie na danych makro. Według dwóch kanadyjskich demografów, Darrella Brickera i Johna Ibbitsona, autorów książki Pusta Planeta, państwa, które w ostatnich 60 latach miały najwyższy wzrost gospodarczy, miały też wysoki przyrost populacji. Średnio to było między 4 a 6% rocznie. Oczywiście nie tylko ilość się liczyła, również wykształcenie czy wolności rynkowe, ale przykład Japonii pokazuje, że to dalej może być za mało. Japonia pierwsza przechodzi szok demograficzny, coś, co czeka większość jeszcze rozwiniętego świata, a pod względem wykształcenia jest na drugim miejscu na świecie. Jednak z gwałtownie starzejącym się społeczeństwem od 30 lat pogrążona jest w niemal marazmie gospodarczym. W okresie największego boomu na świecie w 2019 roku obok Włoch była najsłabiej rozwijającym się państwem w całym OECD. Nawet najlepiej wykształcone społeczeństwo, jeżeli współczynnik osób starszych pozostających na utrzymaniu przekroczy 30%, nie będzie w stanie zapewnić sobie trwałego wzrostu gospodarczego. Dziś kilka państw ociera się już o ten próg. Jeżeli udaje im się utrzymać wysoki wzrost, to głównie dzięki wcześniej zdobytemu bogactwu, no i zwykle także dzięki napływowi zagranicznych pracowników. To jest przypadek Niemiec. Jakiś czas temu przyjęliśmy sobie założenie, że największym zagrożeniem dla obecnego ładu politycznego są Chiny. Nie tylko najliczniejszy kraj świata z 1 400 000 000 ludzi, ale też największym w dziejach ludzkości wzrostem gospodarczym. Wielu, i pewnie słusznie, przypisuje to wczesnym reformom rynkowym Deng Xiaopinga, choć równie istotnym czynnikiem w tym czasie był skokowy wzrost liczby Chińczyków w wieku produkcyjnym, czyli to są lata 15-64 lata. W latach 1975-2010 liczba osób w wieku produkcyjnym w Chinach podwoiła się, a liczba przepracowanych godzin potroiła się. To w połączeniu z rekordowym napływem inwestycji, zwiększeniem udziału w globalnym handlu do 13% dało imponujący wynik 300% wzrostu PKB. Nic też dziwnego, że nawet poważne międzynarodowe publikacje jeszcze niedawno przepowiadały, że do 2030 roku Chiny wyrosną na nowego hegemona. Pytanie tylko, czy Chiny aby na pewno zdążą być potężne, zanim się postarzeją i staną się słabe. W 2014 roku chińscy 60-latkowie stanowili 15% całego społeczeństwa. Według Chen Shenga, autora takiego dogłębnego studium na temat starzenia się Chin, w 2050 roku osób w wieku emerytalnym będzie już 30%, czyli niemal tyle, co obecna populacja całej Europy. 25% wszystkich emerytów na świecie będzie właśnie mieszkało w Chinach. Chiny starzeją się dziś szybciej niż jakiekolwiek państwo na świecie, co jest głównie oczywiście pochodną polityki jednego dziecka z końca lat 70. Od 1978 roku współczynnik dzietności w Chinach spadł z 3,6 dziecka na kobietę do 1,5 dziecka obecnie. Kraj będący największą fabryką na świecie gwałtownie traci pracowników. Co prawda populacja Chin będzie rosła jeszcze aż do 2027 roku, ale liczba osób w wieku produkcyjnym już dziś się kurczy. W ciągu najbliższych 10 lat skurczy się o 30%. Obrońcy tezy o duopolu i tym chińskim marszu do dominacji zwracają tutaj często uwagę na ogromny postęp, jakiego Chiny już do teraz dokonały, zarówno w kwestii rozwoju technologicznego, jak i edukacji swoich obywateli. I to jest prawda.
Ale nie odnosząc się nawet do danych o wciąż jednak sporej przepaści technologicznej i cywilizacyjnej, koncentrując się wyłącznie na danych demograficznych, zobaczymy, że tych uczących się czy już wykształconych Chińczyków w stosunku do słabo wykształconych emerytów jest uderzająco jednak mało. Według Nicolasa Eberstadta z Instytutu Demografii Globalnego Kapitału Ludzkiego Wittgensteina w 2040 roku procentowo Chiny będą miały mniejszy odsetek osób wykształconych niż Zimbabwe. Ciężko w to uwierzyć, patrząc na imponujące chińskie uczelnie czy setki tysięcy chińskiej młodzieży na zachodnich uczelniach, ale tutaj w błąd wprowadza nas skala, coś co niewątpliwie jest ważne dla budowania ogólnego potencjału i siły państwa. To tutaj pamiętajmy, że ta część społeczeństwa, która stanowić może o przewagach konkurencyjnych Chin, o tych wszystkich wyedukowanych młodych ludziach, którzy kończyli światowe uczelnie, ta część, ta grupa ludzi będzie musiała teraz utrzymać znacznie większą liczbę niewyedukowanych chińskich emerytów. Żadne zachodnie państwo, może z wyjątkiem Japonii, nie ma aż takich obciążeń z racji anomalii demograficznych. W 2040 roku Chiny będą miały dwa razy więcej osób po emeryturze niż będą miały dzieci przed 15 rokiem życia. Żaden kraj w historii świata nie starzał się szybciej od Chin, pisze Nicolas Eberstadt i dodaje, że rząd w Pekinie oczywiście zdaje sobie sprawę z zagrożenia. A mówi nawet o odwróconej migracji, czyli powrocie na wieś, jak w czasach epoki rewolucji kulturalnej. Systemowa dezurbanizacja to jest najnowszy leitmotyw partii komunistycznej. No cóż, to nie byłby pierwszy w historii chiński eksperyment na ludziach i gdzieś ciężko powiedzieć, jakie będą jego skutki tej rewolucji kulturalnej bis. Ale najwyraźniej problem dojrzał tam do radykalnych rozwiązań. Zresztą to nie jest jedyny problem demograficzny Chin. W okresie polityki jednego dziecka masowe aborcje dziewczynek spowodowały niebezpieczną nadwyżkę mężczyzn. Na 100 dziewczynek w wieku między 10 a 14 lat przypada dziś 120 chłopców, co również jest światowym ewenementem. A swoją drogą, wiecie Państwo, kto jest na drugim i trzecim miejscu, jeżeli chodzi o dysproporcję chłopców do dziewcząt? Kolejno Azerbejdżan i Armenia, dwa kraje w stanie wiecznej wojny i to również każe nam myśleć o przeobrażeniach Chin za te 5-10 lat. Zresztą jakby mało tego, to największe dysproporcje płciowe w Chinach dotyczą bardzo ubogich, wiejskich środowisk, które i tak już mają tam ludzie słabą perspektywę na małżeństwo i posiadanie dzieci. Wszystko to razem sprawia, że ambitny plan podwojenia chińskiej gospodarki zaprezentowany ostatnio przez Xi Jinpinga wydaje się mało coraz mniej realny. Żeby podwoić swoje PKB, chińska gospodarka musiałaby teraz rosnąć 4,7% rocznie przez następne 15 lat. Teoretycznie To nie powinien być problem. Przynajmniej nie dla kraju, który rok wcześniej odnotował wzrost 6,1%, a w ciągu ostatnich 5 lat średnia wzrostu przekraczała 6,5%. Rzecz w tym, że obecny wzrost gospodarczy Chin zawdzięczamy szybko rosnącej liczbie mieszkańców przed 1978 rokiem. I potem konsekwencją tego była oczywiście rekordowa liczba nowych pracowników po 1990 roku. Ale to już jest historia. Z doskonałego opracowania dwóch amerykańskich uczonych uczelni Harvarda wynika, że liczba osób w wieku produkcyjnym w Chinach skurczy się kolejne 9% do 2035 roku i o 20% do 2050 roku. My tutaj mówimy o 200 milionach ludzi. To jest więcej niż łączna liczba ludzi w wieku produkcyjnym w Niemczech, we Francji, Wielkiej Brytanii, we Włoszech i w Polsce. A przy obecnym przyroście naturalnym, żeby zrealizować cele Xi Jinpinga, wydajność na pracownika musiałaby wzrosnąć o kolejne 5,2 punkta procentowego. Problem w tym, że wydajność pracy w Chinach systematycznie spada, a nie rośnie. Spada już od 2010 roku. Podobnego spadku doświadczyła tylko Japonia. To był 13% spadek od roku 2000. Według profesorów Stuarta Blacka i Alena Morrisona, też z Harvardu, tak jak w przypadku Japonii, szanse na silne odbicie PKB są nikłe w Chinach. Według ośrodka badawczego CEIC Data wysoki wzrost wydajności 20-30 lat temu był stosunkowo prosty do osiągnięcia. To jest taki przywilej państw nisko rozwiniętych. No i jeszcze to, że otoczenie, w jakim przychodzi dziś funkcjonować Chinom, nie jest już tak przyjazne, ani dyktatura tak spolegliwa jak przed 2012 rokiem, ani Zachód nie jest już tak naiwny. Kluczowe będzie kolejne 10 lat, co pewnie też tłumaczy tą nerwowość, nagłe przyspieszenie i wzmożoną agresję Chin na arenie międzynarodowej. I tutaj akurat nadprodukcja chłopców może odegrać swoją ważną, historyczną rolę. Kolejna w kolejce do odzyskania dawnej globalnej świetności jest oczywiście Rosja. Według Światowej Organizacji Zdrowia statystyczny rosyjski chłopiec urodzony w roku 2000 będzie żył do roku 2053, czyli jakieś 10 lat krócej niż przewidywalny wiek aktywności zawodowej. Co samo w sobie dla gospodarki oznacza już 2% utraconego PKB, ale proces wciąż postępuje. Fatalna kondycja zdrowia, alkohol i jak zauważa Marek Budzisz, w samym tylko pierwszym półroczu 2019 roku liczba ludzi w Rosji w wieku produkcyjnym skurczyła się o milion osób.
Na koniec czerwca 2019 roku pracujących w Rosji było 75 milionów 300 tysięcy, czyli zaledwie 51% całej ludności. Poważniejszym zagrożeniem dla Rosji jest nawet nie tyle niska średnia życia i wysoka umieralność wśród mężczyzn, ale wysoki wskaźnik umieralności w ogóle osób w wieku produkcyjnym. I to znowu, jak zauważa Nicholas Erstadt na łamach Foreign Affairs, wysoka śmiertelność w Rosji to nie tylko jest efekt normalnie uleczalnych chorób, takich jak gruźlica, ale także stylu życia. Problem alkoholu, picia wódki, palenia papierosów, AIDS. Każdego roku w Rosji tylko z powodu alkoholu umiera 500 000 ludzi. Amerykański profesor Mark Haas w takim przełomowym opracowaniu opublikowanym przez Uniwersytet Harvarda dowodzi, że w przypadku Rosji szybkie starzenie się uniemożliwi Putinowi, czy to jego następcy, podjęcie działań zbrojnych przeciwko NATO. To oczywiście nie wyklucza jakichś spektakularnych rajdów na mniejsze państwa w Europie czy w Azji, ale nic, co mogłoby zachwiać konstrukcją zachodniego świata. Nawet jeżeli przez jakiś czas jeszcze Rosja będzie boksować w wadze ciężkiej, to swojej dawnej pozycji geopolitycznej już nie odzyska. Napięcia ostatnich lat na linii Bruksela-Bruksela, czy bardziej Berlin-Waszyngton, zaowocowały szeregiem bardzo kategorycznych stwierdzeń, że Europa wybije się teraz na samodzielność, że sama będzie bronić swoich wschodnich granic. Oczywiście ani w Unii, ani tym bardziej w Niemczech nie brakuje entuzjazmu dla oderwania Europy od Ameryki. Pytanie tylko, czy Europejczycy są w stanie zmienić swój współczynnik dzietności? Obecnie poniżej 1,6. Najwyższy jest w krajach z dużą liczbą imigrantów. Wielka Brytania, Belgia średnio 1,8, ale już w Grecji, we Włoszech, Rumunii, Słowacji, w Polsce to jest 1,3, 1,4. I ONZ szacuje, że narody Europy Środkowo-Wschodniej straciły łącznie 6% populacji już od 1990 roku i proces postępuje. To było 18 milionów ludzi. 20 lat temu w Rumunii mieszkało 22 miliony ludzi, dziś jest ich 19. Na Litwie w 1990 roku mieszkały 3 miliony 700 tysięcy ludzi, dziś mieszka 2 miliony 700 tysięcy. Polska pod wieloma względami znajduje się w równie trudnej sytuacji co Japonia. Nasz przyrost naturalny gwałtownie spada i do 2050 roku połowa naszej populacji będzie miała ponad 50 lat, a liczba Polaków w wieku produkcyjnym spadnie o 28%.
Zdaniem Banku Światowego właśnie tylko z tego powodu PKB per capita Polski już od 2021 roku zacznie się kurczyć o 1,5%. Właśnie też dlatego nasze te wejowskie usilne naleganie na reformy strukturalne w Polsce, żeby choć w małym stopniu zrekompensować straty większą elastycznością rynku, otwarciem na emigrację przynajmniej osób z najbliższej zagranicy i naprawą trzeciego, najgorszego w państwach OECD prawa podatkowego. Paul Morland w książce Ludzka fala pisze: kiedy dwoje dzieci staje się normą, to przywrócenie wskaźnika rozrodczości do 2,5 jest praktycznie niewykonalne. Kiedy jedno dziecko staje się normą, to za chwilę w rodzinie rodzi się tylko jedno dziecko albo wcale. Skuteczność takich programów jak 500+ w Polsce, czy programy dopłat w Kanadzie, we Francji nie dały niestety wymiernych skutków. Trendów w zasadzie nigdzie nie udaje się zatrzymać. Nawet jeżeli odnotujemy krótkotrwały wzrost urodzeń, to i tak nie są one w stanie zrekompensować rosnącej liczby zgonów. Jest to zresztą typowe dla starzejących się społeczeństw. Coraz więcej ludzi umiera. Ale Europa ma jeszcze jeden, unikalny tylko dla siebie problem. Komisja stworzyła nawet tej nową kategorię demograficzną – mapasy. Młodzi ani w pracy, ani w szkole. Z unijnych badań wynika, że ponad 16% osób w wieku 20-34 pozostaje w zawieszeniu. Nie podejmują stałej pracy, często mieszkają dalej z rodzicami i nawet nie mają zamiaru się kształcić. Rekordzistami oczywiście są Włochy i Grecja, ale w Polsce też jest to niepokojące zjawisko. Prawie 24% kobiet i 9% mężczyzn to mapasy w Polsce. Z innych badań wiemy, że osoby, które nie podejmą zawodowej pracy do 27 roku życia i nie kontynuują nauki, w 60% nigdy nie będą miały już pracy, która będzie spełniała ich oczekiwania. My tutaj mówimy o milionach frustratów w skali całej Europy, ludzi mało produktywnych, natomiast bardzo asertywnych i bardzo roszczeniowych. Pytacie, skąd strajk kobiet i wulgaryzacja postaw? Doskonale się czyta unijne strategie rozwoju. Wszystko to o samowystarczalności, o tym, jak staniemy się liderem innowacyjności, ale dane demograficzne, ani to, co Europejczycy potem robią ze swoim życiem, nie składają się zupełnie, nijak się nie składają na ten obraz. Demografia, a zwłaszcza demografia rynku pracy, daje nam zupełnie inną perspektywę na globalną rywalizację i to ciągłe powtarzanie o końcu amerykańskiej epoki. Koniec amerykańskiej dominacji, początek duopolu.
Oczywiście problemy demograficzne rywali nie gwarantują Stanom Zjednoczonym świetlanej przyszłości. Kraj w końcu jest pogrążony w poważnym kryzysie kulturowym i dotknięty jest kryzysem gospodarczym, największym od 1929 roku. To wszystko jest prawda. Ale jeżeli teraz prześledzimy losy innych, dawnych imperiów, to zobaczymy, że Stany Zjednoczone, tak jak wszystkie imperia przed nimi, Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Rosja, wszystkie zawdzięczały swoją dominującą pozycję wzrostowi populacji, a nie, jak w przypadku Chin, jej spadkowi. Wzrost populacji i wzrost liczby osób w wieku produkcyjnym. W 330-milionowym narodzie, jak Stany Zjednoczone, mamy 206 milionów osób w wieku produkcyjnym. Jeden z wyższych wskaźników w rozwiniętym świecie. I tak jest od ponad już 100 lat. Amerykanie mają też piąty najwyższy wskaźnik wykształcenia na świecie, przy czym wszystkie państwa mające wyższy wskaźnik wykształcenia od Stanów Zjednoczonych mają mniej osób łącznie wykształconych niż liczba absolwentów 50 najlepszych amerykańskich uczelni. Ameryka jest dziś trzecim też najbardziej zaludnionym krajem na świecie i pozostanie to tak dalej do 2040 roku, kiedy kraj osiągnie poziom 380 milionów mieszkańców. Przybędzie 15% mieszkańców i 10% nowych pracowników. A w Europie? Europie ubędzie milion osób. W tym czasie Rosja straci 10 milionów ludzi, a Chiny stracą między 200 a 250 milionów obywateli. Mark Haas we wspomnianym już wcześniej opracowaniu pisze: świat wkracza w bezprecedensową erę demograficzną. Nigdy wcześniej starzenie się społeczeństwa nie było tak wszechobecne i szeroko zakrojone, jak będzie w nadchodzących dziesięcioleciach. Jeszcze przed pandemią demografowie zakładali, że do 2025 roku wzrost populacji osób w wieku produkcyjnym będzie się utrzymywał gdzieś tak w okolicach 2% i takie drastyczne załamanie nastąpi dopiero gdzieś pod koniec wieku, a wtedy do tej pory ludzkość sobie jakoś z tym poradzi. Jakoś to będzie. No, dziś mówimy o załamaniu w 2040 roku, kiedy na rynek pracy wejdzie również pokolenie poczęte, czy może raczej już niepoczęte w pandemii. W samych Stanach Zjednoczonych 40% Amerykanek twierdzi, że odłoży teraz plany powiększenia rodziny. To może się przełożyć na jakieś pół miliona mniej dzieci w przyszłych, kolejnych latach. W Europie 34% kobiet wcześniej planujących dziecko zmieniło plany. W Polsce, gdzie kobiety nawet jak na Europę wyróżniają się niskim wskaźnikiem dzietności, oficjalnie konsultant krajowy perinatologii odradza kobietom zachodzenie w ciążę w czasie pandemii. Poradniki, pisma dla kobiet, pisma specjalistyczne, wszystkie są dziś pełne ostrzeżeń. Nie zachodźcie w ciążę.
Obok wszystkich dotychczasowych zaburzeń po 2020 roku zostanie nam jeszcze dodatkowo ten wyłom, takie wgłębienie, ślad w wykresach demograficznych. I to może być krytyczny rok dla większości rozwiniętych państw i dla niektórych może nawet koniec snów o potędze, ale to może być też przyczynek do większego moralnego przewartościowania, innego myślenia o pracy, o bezpieczeństwie. A popularne dziś takie myślenie o rodzinie jako jakiejś ponadgenderowej relacji towarzysko-utylitarnej. Może nawet bez modlitwy, bez konserwatywnych zaklęć okaże się przeżytkiem, kiedy te porzucone i samotne pokolenie boomu stanu wojennego, piękno duchów, kobiecych strajków, wszyscy oni trafią do samotnych, przepełnionych domów starców. Zapraszam na kolejny odcinek Wolności w Remoncie na kanale Warsaw Enterprise Institute, a w wersji audio w Spotify i w podcastach iTunes.